Witam ponownie z miejscowości Henryków Urocze, gdzie budujemy kolejny dom szkieletowy, dom z poddaszem użytkowym. W chwili obecnej prowadzimy tu intensywne prace elewacyjne. Część elewacji pokryliśmy już strukturą silikatowo-silikonową, część pokrywamy obecnie trwałą termodeską, dokładnie mówiąc sosną skandynawską. W materiale tym pokażę też fragmenty montażu centralnej jednostki rekuperatora, a także pompę ciepła w wariancie geotermalnym, jednocześnie w wariancie nawiewnym, którą też zainstalowaliśmy już w pomieszczeniu technicznym tego domu. Zatem zapraszam do oglądania tego wideo.
Po to, by zamontować w ogóle deskę elewacyjną, najpierw wykonaliśmy na ścianach zewnętrznych budynku stelaż drewniany. Pomiędzy sekcjami belek tego stelażu umieściliśmy styropian o grubości 7 cm, do tego takiej grubości, żeby pozostawić między termodeską docelową a izolacją styropianową dylatację. Stelaż do desek pokryliśmy dodatkowo warstwą wiatroizolacji Tyvek. Każdą warstwę desek przybijamy do stelażu znajdującego się pod wiatroizolacją przy pomocy gwoździ, którymi przebijamy felc. Następnie na ten felc nakładamy kolejną warstwę desek. Dzięki temu miejsca montażu są niewidoczne, a cała warstwa ozdobna wygląda jednolicie i bardzo estetycznie. W przypadku tej realizacji zastosowaliśmy specjalny olej, dzięki któremu ta termodeska zachowa swój wygląd przez długie lata. Natomiast są też tacy inwestorzy, którzy wolą, żeby ona się naturalnie spatynowała i wówczas takiego oleju nie stosujemy. Bez względu na to, czy użyjemy oleju, czy nie, ta deska będzie bardzo wytrzymała. Nasz dostawca daje na nią 20 lat gwarancji, minimum. Równolegle do wykończenia elewacji wykonujemy również mozaikę na ścianie fundamentowej domu, dzięki czemu będzie on wyglądał bardziej estetycznie, a sama elewacja będzie zabezpieczona przed zabrudzeniami. Naszym standardem są rekuperatory fińskiej firmy Vallox. W kadrze widać taki rekuperator ze zdjętą pokrywą przednią i wymiennik ciepła. W ramach tej realizacji wykonaliśmy całą sieć rur wentylacyjnych oraz rur systemu geotermalnej pompy ciepła w wariancie nawiewnym. Rury te rozprowadziliśmy po budynku. Będą one dostarczać z jednej strony ciepło bądź chłód latem, z drugiej będą wentylować wszystkie wnętrza domu. Geotermalna pompa ciepła amerykańskiej firmy WaterFurnace o mocy 12 kW. Pompa ta w ciągu jednej godziny przepompowuje aż 3,5 tysiąca metrów sześciennych powietrza w domu. Bardzo dokładnie je miesza, rozprowadza ciepło bądź chłód równomiernie po wnętrzach. Jednostka centralna rekuperatora Vallox już po zainstalowaniu na ścianie i po podłączeniu do systemu wentylacyjnego budynku.
W ramach prac instalacyjnych montujemy też sterowniki naścienne. W tym przypadku jest to sterownik rekuperatora. Z panelu możemy zarządzać rekuperatorem, między innymi możemy zmniejszyć ciąg wentylacji w przypadku nieobecności w domu. Taka funkcja nazywa się poza domem. Jest też funkcja Buster. Jest to zwiększenie ciągu wentylacji w przypadku pojawienia się nadmiaru wilgoci bądź dymu z przypalenia jakichś potraw. Jest też funkcja kominek, która ułatwia rozpalanie ognia właśnie pod kominkiem. Mamy też podgląd poziomu wilgotności powietrza w domu dzięki dwóm czujnikom, ale jest w rekuperatorze też czujnik CO2, więc możemy sprawdzić poziom tlenku węgla. Rury rekuperacji doprowadzone są do wszystkich pomieszczeń mokrych domu, czyli do kuchni, wiatrołapu, pomieszczenia technicznego, łazienek, pralni. Jeżeli jest garaż, to również do garażu. W pozostałych pomieszczeniach łączą się one z rurami systemu geotermalnej pompy ciepła, dzięki czemu również zachodzi w nich wymiana powietrza. Nasz instalator wykonał otwór w suficie pod rurą rekuperatora. Za chwilkę wydobędzie ją na zewnątrz i na jej końcu zamontuje specjalny kołnierz, do którego przymocuje anemostat. Powstanie w ten sposób w pomieszczeniu kuchennym otwór wentylacyjny, który będzie zaciągał powietrze z tego pomieszczenia, pozbawiał je nadmiaru wilgoci, kurzu, pyłów, nieprzyjemnych zapachów. Ponadto w trakcie wymiany powietrza z wnętrz domu, między innymi z kuchni i z innych pomieszczeń budynku, następować będzie odzysk ciepła albo chłodu w wymienniku ciepła. Szacujemy, że dzięki rekuperatorowi i geotermalnej pompie ciepła właściciele tego domu będą płacić za każde 6 miesięcy zimowych za ogrzewanie oczywiście 1500 zł, czyli około 250 zł miesięcznie. Dodajmy, że powierzchnia tego domu, powierzchnia mieszkalna oczywiście wynosi 124 m2. Do tego jest jeszcze garaż dwustanowiskowy, którego nie wliczamy. Tu z kolei widać wycięte w suficie otwory pod kratki nadmuchowe geotermalnej pompy ciepła. Końcówki rur znajdować się będą również na zewnątrz domu. Jest to elewacja boczna prawa, która będzie wykończona tak samo jak dach blachą na rąbek stojący. Nasz instalator wykonuje otwór pod kratkę wyrzutu powietrza z systemu rekuperatora.
Na terenie domu rozpoczęliśmy już prace wykończeniowe związane z wykonaniem łazienek. Jest to łazienka w części parterowej budynku. Drugą łazienkę wykonamy na poddaszu użytkowym. Ze względu na drewniany strop między kondygnacjami, na posadzce oraz części ścian łazienki poddasza użyliśmy folii w płynie, która zabezpieczy drewnianą konstrukcję domu przed wnikaniem w nią wilgoci w razie jakiejś awarii w postaci wycieku wody. Częścią prac wykończeniowych będzie także wykonanie posadzki z gresu w kuchni, w wiatrołapie, w pomieszczeniu technicznym i w garażu. Powierzchnie ścian wewnętrznych domu są już gotowe, pokryte płytami gipsowo-kartonowymi, wyszpachlowane, gładkie. Można wykonywać od razu malowanie, nie wymagają one wygładzania. Nasza ekipa wykonuje malowanie tego całego domu. Pierwsza warstwa to warstwa farby podkładowej ze środkiem gruntującym, no a potem malowanie polega na nałożeniu dwóch warstw farby docelowej. W tym przypadku będzie to farba w kolorze białym. Po zakończeniu prac tynkarskich ściągamy folię zabezpieczającą z okien i dokładnie czyścimy ramy okienne. W kolejnym naszym materiale wideo na temat tej inwestycji, zapewne już ostatnim, pokażemy gotowy dom, zamieszkały na działce po rekultywacji. Zatem zapraszam Cię do oglądania i do zobaczenia już wkrótce.